Siema ziomki, ziomale, witam Xantora na kanale w aktualizacji Zombie Island. Aktualizacja Ekolog Roku. Mam zamiar nagrywać wszystkie e, zadania Ekolog Roku. I jest tutaj e, oczywiście wiadomość, troszkę ciężko to przeczytać. Nie udało ci się zdobyć osiągnięcia Ekolog Roku ostatnim razem. Nie martw się, masz okazję zdobyć go w tym roku. Od teraz możesz zamieniać niepotrzebne przedmioty na zasoby za pomocą kosza na śmieci. Codziennie coś nowego. Wyposażenie dla ogrodnika w zamian za kupony. Wykonuj codziennie zadania handlarza kuponami i wysyłaj swojego ogrodnika pracować, nie wydając zombie dolców. No ja, ja już swojego ogrodnika chyba e, posłałem do pracy, ale dobrze. I e, tutaj oczywiście jest, ogólnie to jest czterdziesta trzecia seria e, z zadaniami. Jak wyłączę, to u mnie to jest e, czwarta, nie, piąta. Ale pierwsza to jest oczywiście fake, bo to jest e, akcja za dolce, do kupowania dolcy, tak więc e, czwarta seria z zadaniami, która będzie później niewidoczna. No i e, Mietka, nie, jeszcze nie wystartowałem Mietka, tak więc można sprawdzić. Rzeczywiście można za e, pięć e, kuponików ustawiać sobie trzy ekomiotły. No ja sobie ustawię normalnie e, za dolary, po prostu dziesięć mioteł standardowo i zaczynam robić misje. A misje są łatwe, bo trzeba tylko oddawać. Dobrze. W tym dzisiejszym dniu, pierwszego dnia, e, trzeciego czerwca dali, e, żeby oddać e, kamienie, kłody i jabłkowy mak z magazynu. Proszę bardzo. Oddaję. Raz, dwa, trzy i tu, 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 tu. Misja zrobiona. Handlarz kuponami. Przyjacielu, miło się z tobą współpracuję. Jeśli jeszcze potrzebujesz kuponów, przychodź do mnie jutro. No i dziękuję. No i mamy już czwartego czerwiec e, dwa tysiące siedemnasty oczywiście i kolejną misję. Kolejna misja to jest oczywiście handlarz kuponami, druga misja. No i trzeba oddać sto pięćdziesiąt beczek warzywnych, proszę bardzo, oddaję. dwadzieścia gazet oddaję. dwadzieścia, nie, przepraszam, pięćdziesiąt grzybowej tequili oddaję i tu, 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 proszę, handlarz kuponami zrobiony. Następne dziesięć kuponów moje. Tu oczywiście wiadomość ta sama, tak więc już nie czytam i dziękuję. Do zobaczenia jutro.
No i trzecia wymianka. Dzisiaj mamy piąty czerwiec. Proszę bardzo. Mamy do oddania, e, co to są? Złot, e, różowe e, płatki, tak. dwadzieścia, proszę bardzo, oddaję. E, dwadzieścia wiader, proszę bardzo, oddaję. E, dwieście kukurydzy oddaję i pum, tu, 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 tu. Handlarz kuponami zrobiony, dziesięć kuponów dostałem. E, wezmę sobie to i oczywiście nastawiam Mietka za kupony tym razem. Proszę bardzo, już będzie pracował e, trzy razy. No. No i czwarta misja na szósty czerwiec w handlarzu kuponami. Proszę bardzo, oddaję z magazynu czterysta szkła, czterysta, czterysta trzydzieści poduszek, sto kabli i tu, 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 tu. Handlarz kuponami zrobiony. Odbieram dziesięć kuponów i oczywiście nastawiam znowu dzisiaj rano sobie e, Mietka za kuponiki i wieczorem znowu sobie nastawię. Tak właśnie powinno się robić. No i kolejna piąta wymiana, siódmy czerwiec, proszę bardzo, oddaję czterdzieści, czterysta pięćdziesiąt koniczyny, czterdzieści pierników, pięćdziesiąt czerwonej dachówki, proszę bardzo. Tu, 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 tu. I od razu sobie nastawię Mietka za kuponiki, trzeba to wykorzystywać na dziewięć godzin i dziękuję, do zobaczenia dnia następnego. No i szósta wymiana, ósmy czerwiec, proszę bardzo, do oddania mamy tysiąc bakłażanu, e, pięćdziesiąt luster, sto e, kukurydzianych paluszków, oddaję i tu, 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 proszę bardzo, dziękuję. Dostałem dziesięć kuponów, od razu sobie je aktywuję, e, pięć kuponów na Mietku, ekomiotły i dziękuję. Tu, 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 tu. No i mamy dziewiąty czerwiec, siódma wymiana, proszę bardzo, oddaję trzydzieści gumy, e, trzysta koni Wenus, strasznie dużo moim zdaniem, i trzysta szkarłatnych róży, czy tam czerwonych róży, oddaję. Pę. Tu, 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 tu. Handlarz kuponami załatwiony. E, dziękuję bardzo.
No i ósmy handlarz, dziesiąty czerwiec, proszę bardzo, oddaję osiemdziesiąt wełny, to nie jest wata, to jest wełna. osiemdziesiąt wełny z magazynu, siedemdziesiąt białej farby, piętnaście, tylko piętnaście kompasów i pum, tu, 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 kuponiki już moje, mogę się wymieniać dwa razy dziennie e, na trzy, na trzech, e, na trzy śmieci. Dziękuję bardzo. Tu, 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 tu. No i dziewiąta wymiana, jedenasty czerwiec, biorę się za wymianę, dziękuję za prezent. I mamy oddaj z magazynu sto czerwonych smoków, trzydzieści rury, trzydzieści ognia. Pum, pięknie. Tu, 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 tu. Dziękuję za kupony, od razu sobie wykorzystam, nastawię miecia na dziewięć godzin i dziękuję. No i dziesiąta wymiana, dwunasty czerwiec, proszę bardzo, oddaję pięćdziesiąt pięć miłości, pięćdziesiąt bateriek, to jest kolekcja piłkarska. Tutaj w ogrodzie japońskim robimy żółte nici, oddaję sto pięćdziesiąt i tu, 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 dziesięć kuponów moje. Dziękuję bardzo. No i okazuje się, że nie ma więcej wymian e, u handlarza kuponami, bo nie pojawiła się tutaj dodatkowa misja, oczekiwanie na następną. E, w zadaniach czy coś jeszcze jest? Nie. W zadaniach mam tylko jeszcze zagadkę Upsa, przeminęło z wiatrem i kosmiczni piraci, czyli handlarz kuponami dodał się do ukończonych zadań. Tak, i jest te dziesięć zadań. Przedtem była jeszcze y, z poprzedniej aktualizacji, błąd był chyba, tak pokazywało. No i dziesięć zadań. Tak jak poprzednim razem też zauważyłem, że dziesięć, bo poprzednim razem też było dziesięć. To jest wszystko. Myślałem, że będzie więcej, z trzydzieści tak myślałem, no ale widocznie tak było poprzednim razem też. Tak więc oczywiście kończę. Szybciutko po przetworzeniu oczywiście wysyłam ten film na YouTube'a z aktualizacji od razu do obejrzenia, jak najszybciej i, i e, poza planowanym harmonogramem. Do zobaczenia. No i oczywiście jak się filmik podobał, to serdecznie zapraszam do zasubskrybowania kanału XaNtoR, również do polubienia strony XaNtoR, do dołączenia do grupy Ziomki Ziomale Xantora, do mojej grupy. I kończę. Trzymajcie się, pozdrawiam, pa pa, tu, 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 tu.